K K M Skład, Elo, K L G T.
dwa tysiące osiem.
Sprawdź to. Ej, Tur, Turek, na zawsze w moim sercu. Kocham go i pierdolę szyderców, bo to mój na zawsze ukochany klub. M K S, Turkowski Tur, ta, nie jeden mur nasi chłopcy rozjebali. Wielka kosa z konińskimi psami. T F zero sześć, hasło, wielkie oprawy i race, pojedynki gangsterskie. I już się kolejny mecz zaczyna, wszyscy kibice idą do młyna, szale i flagi w trzech kolorach się mienią, elo. Bo to nasz klubik ukochany, turkowscy fanatycy, fani oddani, elo. K K M Skład, sprawdź to, ej, Turturek, ej. Niech się cała Polska dowie, ta, druga liga przysportowej, elo. Druga liga przysportowej, Krychu.
Nieważne czy wyjazd, czy gramy u siebie, doping na maksa, każdy o tym wie, bo przecież to jest nasz ukochany klub, Tur Turek, Turkowski Tur. Chłopcy nigdy się nie poddają, zawsze wygrani do domu wracają, tak? Turkowscy fanatycy oprawę zapewniają, flagi innym ekipom odbierają, naszych piłkarzy do boju zagrzewają, tak? Elo? Krychu, dwa tysiące osiem, tak?
K K M Skład. M K S słychać już w całym mieście. Idą żółci kibice, więc zróbcie przejście, ta? Po wygranym meczu zapraszamy na backstage. K K M Skład, elo!
Radują się starsi, radują się młodsi. Połowa Turku K K M-u słucha melodii. I we dlatego Turowie kibicujcie. Pozdrawiamy Wartę Sieradz, kibicami Tura się czujcie, elo. Druga liga, tak?